Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Najpierw przed tym wszystkim użyją przeciw wam swojej siły i prześladować będą, wydawać was będą zgromadzeniom i strażom, doprowadzać przed królów i namiestników z powodu mojego imienia. Stanie się to dla was okazją, aby dać świadectwo. Połóżcie to sobie dobrze w swoich sercach, żeby się zawczasu nie przygotowywać do obrony. Ja bowiem dam wam takie słowo i mądrość, jakim wszyscy wasi przeciwnicy nie będą zdolni się przeciwstawić ani im zaprzeczyć. Wydawani będziecie nawet przez swoich rodziców i braci, i krewnych, i przyjaciół, i do śmierci doprowadzą niektórych z was. Będziecie znienawidzeni przez wszystkich z powodu mojego imienia. Lecz nawet włos wam z głowy nie spadnie. Przez swoje wytrwanie zapewnijcie sobie życie. Ta dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją wczorajszej. Przypomnę, że wczoraj na koniec Pan Jezus mówił, że powstanie naród przeciw narodowi, będą wielkie trzęsienia ziemi. I właśnie zanim przed tym wszystkim, myślę, że pewnie można powiedzieć, że niezależnie po prostu od tego wszystkiego, będziemy doświadczać, myślę, że to też Pan Jezus miał na myśli, że żebyśmy się po prostu nie dziwili, że oprócz takich różnych zjawisk atmosferycznych, takich zjawisk fizycznych, trudnych dla nas, które się będą dziać w świecie, będziemy doświadczać też nienawiści ze strony ludzi. Pan Jezus nie udaje, że pójście za Nim, bycie Jego uczniem, to jest tylko sielanka, to są tylko fajne rzeczy.
Ponieważ Pan Jezus przychodzi z czymś zupełnie nowym, przychodzi odmienić ludzkie serca, można powiedzieć, <clears throat> powywracać wszystko w zasadzie do góry nogami, to wiadomo, że to musi się spotkać z jakimś oporem. Pan Jezus tego oporu doświadczył i to jak właśnie aż do śmierci, aż z tego powodu został ukrzyżowany. I jak to Pan Jezus w innym miejscu powiedział, skoro z Nim tak ludzie postąpili, to dlaczego nie mieliby postąpić ze swoimi uczniami? Oczywiście nie każdemu z nas się przytrafi jakaś taka nienawiść. Ja jeszcze w życiu aż tak wielkiej nienawiści, o której Pan Jezus tu mówi, raczej jeszcze nie doświadczyłem takich prześladowań, ale właśnie czytając te słowa staram się do tego przygotować, być na to przygotowanym. Ale właśnie przygotowanym nie w ten sposób, żeby sobie, tak jak mówi Pan Jezus, właśnie obmyślać obronę. Rzeczywiście moje doświadczenie relacji z Panem Jezusem, z Duchem Świętym pozwala mi zrezygnować z tego obmyślania obrony i uznać, że faktycznie, zwłaszcza gdy chodzi o takie trudne momenty, konfrontację właśnie z jakąś nienawiścią, z prześladowaniami, to rzeczywiście można liczyć na Ducha Świętego, można na Nim polegać. Jest Duch Święty, On działa, On nam podpowiada, On jest żywy. I o tym Pan Jezus dziś mówi. I Pan Jezus też mówi na końcu takie ważne słowa: włos wam z głowy nie spadnie. Czy to znaczy, że rzeczywiście nie doświadczymy jakiegoś cierpienia? Jak wiemy, apostołowie, raczej wszyscy z wyjątkiem świętego Jana, ponieśli śmierć męczeńską, czyli coś więcej niż włos z głowy im spadł. Myślę, że Pan Jezus ma tutaj na myśli po prostu to, co też w innym miejscu powiedział, że nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, nic więcej wam uczynić nie mogą. Właśnie możemy się oprzeć, możemy być wytrwali właśnie pośród różnego rodzaju prześladowań, pośród jakiejś ludzkiej niechęci, nienawiści. Możemy czerpać siłę do wytrwałości pośród tego właśnie z tej świadomości, że ludzie mogą nam jedynie zaszkodzić, mogą zaszkodzić jedynie naszemu ciału, mogą wpłynąć na to, co jest doczesne, przejściowe, tymczasowe, co i tak kiedyś się skończy.
Jedynie na to może wpłynąć, natomiast nie może wpłynąć na nas jako takich. Nie może nas tak naprawdę, nie wiem, zabić, nawet zranić. Po prostu nie jest w stanie. Nie jest w stanie. A rzeczywiście te słowa, te zapowiedzi, które gdzieś padają z ust Pana Jezusa, no są trudne, bo będziecie znienawidzeni przez wszystkich z powodu mojego imienia. To nie jest łatwe być znienawidzonym. Nie jest łatwe, to jest naturalne, że się tego boimy, że mamy jakąś myśl o tym, żeby nie być wytrwałym, to znaczy, żeby nie wytrwać przy Panu Jezusie. Jeżeli z powodu relacji przyjaźni z Nim, z powodu naszej wiary mielibyśmy być znienawidzeni. Ale Pan Jezus na różne sposoby chce nas zabezpieczyć, wyposażyć właśnie w swoją miłość, też w miłość innych ludzi, w miłość braci i sióstr, wierzących też, nie? Czyli w to, co daje nam wspólnota Kościoła. Chce nas w to wszystko wyposażyć, żebyśmy mieli siłę, żebyśmy wytrwali. A to wytrwanie jest ważne z tego powodu, że z tej wytrwałości rodzi się miłość. Tak, jest coś takiego, że żeby być wiernym, być wytrwałym przy kimś, to potrzebna jest miłość, ale w miarę jak jesteśmy właśnie wytrwali, wierni, to ta miłość jeszcze bardziej się umacnia, dojrzewa, rozwija. Takie jest moje doświadczenie. Dlatego to jest tak ważne, żebyśmy w życiu postawili na wytrwałość, czy też wierność. Na wytrwałość i wierność. Pan Jezus nie żąda od nas wierności. On nas do niej namawia, ponieważ ona jest dla nas bardzo dobra. Kiedy jesteśmy wierni Jemu, różnym wartościom, które wybraliśmy, jeżeli też jesteśmy wierni ludziom, wobec których złożyliśmy jakieś zobowiązanie, to nam to bardzo służy. To jest bardzo cenne dla nas, nawet jeśli ta wierność nas dużo kosztuje. Nawet jeśli ta wierność nas dużo kosztuje.
Nie ma nic złego w tym, że nas wierność dużo kosztuje. Oczywiście, kiedy o tym mówię, to od razu może się pojawić pytanie, no dobrze, to co w takim razie zrobić w sytuacji, kiedy w małżeństwie dzieje się jakaś krzywda? Powiedzmy, że mąż krzywdzi żonę, czy ta żona powinna pomimo wszystko ciągle z nim być. Oczywiście, że nie, tu chodzi też, ważne jest, żeby siebie chronić. Ważne jest, żeby siebie chronić, bo każdy z nas jest wartością, każdy człowiek jest tak samo ważny. Natomiast ważne jest, żeby to, co nas motywuje do tego, żeby się chronić, żeby to nie było to, że po prostu jest trudno. Właśnie, jest trudno, to uciekam, to rezygnuję, rezygnuję z zobowiązania, rezygnuję z wierności, bo jest trudno. Mogę zrezygnować, jeżeli ten, wobec kogo się zobowiązałem na wierność i kto się wobec mnie zobowiązał na wierność, niszczy mnie, niszczy. Jeżeli mnie niszczy, to można powiedzieć, że w tym momencie ta wierność już w pewnym sensie nie obowiązuje. Nie chcę oczywiście powiedzieć, że to usprawiedliwia wchodzenie w ponowny związek, ale jeżeli mówimy o małżeństwie, ale jest coś takiego, że na pewno Pan Jezus nie chce, żebyśmy byli niszczeni, żebyśmy byli niszczeni. Natomiast chce, żebyśmy byli wierni pomimo trudności. Wierność, która nic nie kosztuje, nie jest tak naprawdę wiernością. Ona się właśnie weryfikuje, sprawdza wtedy, kiedy nas wiele kosztuje. I o tym dziś Pan Jezus mówi. Możemy być Jemu wierni, bo On nas nigdy nie skrzywdzi. On nigdy dla nas nie będzie niebezpieczny, tak jak może być drugi człowiek. Dlatego Jezusowi możemy być zawsze wierni, nawet kiedy ta wierność nas dużo kosztuje. I myślę, że też jest bardzo dużo ludzi, wiele będzie takich relacji w naszym życiu, które będą nas wiele kosztować, ale nie z tego powodu, że ktoś nas niszczy. Świadomie, czy mniej lub bardziej świadomie, ale po prostu niszczy.
Oczywiście, gdzie jest ta granica? W którym momencie jestem już niszczony, a w którym momencie jest po prostu trudno, na pewno jest trudna do określenia. I to wymaga, myślę, wsparcia, jakiegoś spojrzenia z zewnątrz, wsparcia się po prostu opinią kogoś, drugiego człowieka, jakąś oceną z zewnątrz. Generalnie można powiedzieć, że wtedy mamy do czynienia z takim niszczeniem nas i sytuacją, kiedy powinniśmy się jednak chronić, bronić. Wtedy, kiedy to, co robi ten drugi człowiek, jest już ponad nasze siły. Właśnie ponad nasze siły. Ale ważne jest, żebyśmy czerpali właśnie z relacji z Panem Jezusem siły do tego, żeby znosić różne, nawet wielkie trudności. O tym właśnie jest dzisiejsza Ewangelia. Żebyśmy byli po prostu jak najsilniejsi. I żeby owocem tej siły było to, że drugi człowiek, nawet jeśli robi coś, co jest dla nas trudne, to jednak nie jest w stanie nas niszczyć. Ale jeżeli już to, co on robi, jest ponad nasze siły, to na pewno Pan Jezus nie chce, żebyśmy się nie bronili, nie chronili. No, tak troszeczkę od tej dzisiejszej Ewangelii przeszedłem też do takich różnych trudnych relacji i trochę się teraz boję, jak myślę o tym, co powiedziałem, że to, co powiedziałem z tej racji, że no jest powiedziane bardzo krótko, że może nie być do końca czytelne, ale mam nadzieję, zostawię to, zostawię ten komentarz. Liczę na to, że jednak jakoś to będzie zrozumiałe, jak ważna jest po prostu wytrwałość. Jak ważna jest wytrwałość. Mi po prostu ta dzisiejsza Ewangelia właśnie o tym mówi. Jak ważne jest to, żebym był wytrwały. Nieraz, mówię, nie doświadczałem jakichś takich faktycznie prześladowań w sensie ścisłym, ale nieraz moje życie zakonne było trudne. Natomiast na początku mojego życia zakonnego Pan Jezus mi to powiedział, że moje życie zakonne będzie trudne i cieszę się, że wytrwałem. Wytrwałem oczywiście dzięki temu, że czerpałem od Pana Jezusa moc, siłę do tego, żeby pokonać po prostu to, co jest trudne. Otwierałem się na Ducha Świętego, który mi podpowiadał, co w danym momencie mam zrobić, co myśleć, żeby to mnie nie zniszczyło.